Siema, witajcie w kolejnym odcinku i w tym odcinku nie będziemy grali w Minecraft, tylko tym razem w Doors. Tak jak patrzę tutaj... O! Tutaj też widać, że upgrade'owali to. Ale też są Floors 2, dlatego też właśnie ten zrobiłem, żeby powrót do tej gry. Ale tu entities. Please donate. Dobra, tu akurat... A, jeszcze na tym... Dobra, więc w takim razie tak. Powracamy do gry i w takim razie może z tym... Tam jest jakiś gość, ale ja bym chyba wszedł tu. Ktoś mnie nie dołączy? Siema, no dołącz do mnie. Dobra, nikt inny nie chce to... Nie, dobra. Chcę z jakimś z tobą. Dawaj. Nie, dobra, nie. Bo nie chcę też być... Szybko zginąć. To może też być taki dość długi odcinek. Dobra. Chodź ktoś ze mną tutaj na dwójki. Ja poczekam tutaj na kogoś. Może ktoś do mnie ogarnięty do... Czy to był ogarnięty? Za chwilę to się zobaczy. Okej. I mam nadzieję, że mnie nie wywali. I co jest? Halo? Doorsy? Halo? No nie jest najlepiej. Halo? Dobra, chyba mnie wywali. Nie, nie wywaliło mnie. Słyszę odgłos windy. Tylko... Co prawda jest odgłos windy.
Tego pewnie nie słyszycie, ale widzicie mój ekran. O, teraz dopiero. Okej, spoko, dopiero teraz. Gościu, nie działało mi. Oj, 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 oj. Speedrunuj! Poczekaj na mnie. O, pod shiftem też się można kucać? No dobra, o tym nie wiedziałem. Oj, oczka, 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 oczka. Oła! Co jest? Kolejne oczka? Trochę tak mruknęło. Tak mnie mało... No. Zwiększyli szanse na oczy. Jestem prawie pewien, bo ile można oczu? Trochę byłem ciszej, żeby usłyszeć screecha. Czekaj. Szafeczki, zapomniałem o tym. Starych, dobrych szafeczek. Co? Skrzynka tutaj była? Dobra. Więc w takim razie tak. O, dźwignia. Już? Dobra. W takim razie chodź. On mnie pewnie uważa za nieogarniaka, bo trochę... Nie no. Wiem akurat tyle. Nie, spoko, nic nie leci. Nie no, spoko. Nie ma tutaj. No, jedna szafeczka. Dobra. Dobra, nie ma dupaka. Więc ja idę tu, skrzyneczka, szafka. Dobra, moje pierwsze coiny. Dobra, dawaj mi trochę tych coinów nazbieram.
Dobra, gościu. Jak tutaj może nic nie być? O dobra, gościu, gościu, mam klucz, mam klucz. Spoko, chodź, chodź, chodź. Dobra, ja już otworzę. Coś długo nie ma rasza. Oj, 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 wykrakałem. Szafa! Co jest? Co jest? Jak on on w ogóle Co? Zaraz, co? On żyje czy nie ten gość? Dobra. To jest trup jego. Oj, tak, to jest trup. I w dodatku jeszcze jest dupak. Szykujcie się. Czekaj. A nie, Rush otworzył. Dobrze. O, był tam dupak. Co? Zaraz, co? A, dobra. Where? Tutaj, dobrze. Ja najbardziej się obawiam figury na 50. pokoju. Nie lubię jej. Bateria. Teraz też jest taki dźwięk, jak się otwiera szafki, jak to słychać. To nie jest 22. No. Czemu tyle ciemnych pokoi? Ambush! Okej, fajnie.
Dostanę achievement. Jest! Dobra. Uff. Zrobiłem go. I też odblokowałem przy okazji osiągnięcie. Uff, dobrze. Obrazy? Nie. Dobra, 27. 27, teraz będę liczyć. Teraz do pokoju 28. No tutaj chyba i tak nie ma. No halo, może klucz? Ja mógłbym w sumie sprawdzać, ale nie. 130 kasy tylko te na wierzchu. 130 kasy mogłoby być więcej. No trochę życia straciłem przez oczko. Dobra. Dobra, 29. Tego się nie da otworzyć. No, 30 teraz. No i Sika też średnio tak lubię. 30, 31. Ja wrażenie, że trochę mrugnęło. Nie, jest spoko. 31. Plasterek! Dobrze. Wolę plasterek niż Timothy, czyli ten pająk. 33. Dobra, 33. Dzisiaj będzie jedna runda, bo myślę, że aż tak szybko nie zginę. Napiszcie też, czy chcecie więcej odcinków z Doorsów. O, dobra, to jest przejście tam. Ja jeszcze przeszukam, bo jest na pewno klucz. A jakie było jeszcze raz? A, chyba 32.
A na kluczu będzie pokazane, więc tym bardziej musimy znaleźć klucz. Bo tam jest jeszcze jeden pokój pewnie. A czy może być tu? Czy to jest tak jakby taka dodatkowa? Mam wrażenie, że to jest taka dodatkowa. Coś bez tym skrzynki, no dajesz. Kiedy będzie... O, tu jest klucz. Na łóżku, fajnie. Dodali, że klucz też jest zamazany. Ja mam wrażenie, że to jest 32. Jeśli tam jest 34, to 33 zdecydowanie. O, będzie problem. Już to widzę. Jest najlepiej. 32. Szykujcie się na razie czego na jumpscare'a. O Jezu. O kurczaki. Teraz w poszukiwaniu plasterka. Teraz już będę uważniej liczył. Jeśli jeszcze Timothy mi wyskoczy, to dopiero będzie. Dobra, ja już idę do przodu. No to nie było najprzyjemniejsze spotkanie z dupakiem. To jest klucz oczywiście. Ja wiem, bo już tam byłem. Ostatnia szafka? Mhm. A pokonał mnie jednak. 34. Oczka? Leci raz czy nie? Gdzieś muszą być oczka. Bo już by poleciał. Albo halt. Oj, halta nie znoszę. To chyba będzie halt. Nie znoszę cię. Bo to jednak nie. Teraz to już są oczy. Nie, teraz mi nie poleci. Są oczy. Nie, nie polecisz.
Leci! O kurczaki! To ja teraz już akurat idę od razu. A to już teraz? Fajnie. Ciemny Seek będzie? Zaraz. Co? Ciemny Seek? What the... Co? Ciemny Seek? Fajnie. O Jezu. Ginę. Jest. On mnie goni. On goni. Dobrze. O kurczaki. Teraz unikamy łapek. Jego. Ała, wpadłem w ogień. Wpadłem w ogień. Dobra, wpadłem w ogień. O, co to za księżyc? Wpadłem w ogień, ale przeżyłem. 36. No to nie było najłatwiejsze. Co? Dobra, czekajcie, ja zdejmuję słuchawki, żeby tego nie słyszeć. Ale jak? Jak proszę? On od razu, a bo tam był blisko Seek. I on... Okej. Tam był blisko Seek i jakby dlatego tak szybko. To jest moje jedyne wytłumaczenie. Bo jakby on mega szybko poleciał. Widzieliście to. To chyba przez Seeka, bo to był jeden pokój po Seeku. I on się może zrespił tam przy drzwiach i od razu szybko poleciał na mnie. To jest taka możliwość. No dobra, 47. Niestety przez Rusha. No ale to było dziwne. No dobra, ale tak czy siak nowe osiągnięcie mam. Dzisiaj, bo akurat spotkałem Ambusha. Więc w takim razie założymy je w sumie. Gdzie jest od Ambusha? Za chwilę się to powinno pojawić. O, tu jest. Aha, Halte przeżył tutaj.
Przez Voida przeżyj Halta czy Ambusha, ale może jednak to, bo jakby to też od razu krucyfiks żadnego nie zdobyłem, no dobra, niech w sumie będzie to. Tak. No to w takim razie do następnego odcinka.